Przed opublikowaniem materiału pozostało nam jeszcze oczyszczenie tekstu z wiszących spójników. Możemy to wykonać za pomocą zewnętrznej strony, która nam to umożliwia. Możemy sobie podglądać na razie tekst, który mamy w tej chwili przygotowany już po SEO i tutaj specjalnie wiszących spójników na końcu nie mamy, ponieważ te boldy, które dodaliśmy, to przesunęły. Natomiast mamy tutaj wcześniejszy podgląd wersji jeszcze, gdzie tych boldów nie dodaliśmy. Widzimy takie zachowanie spójników, które nie jest zbyt eleganckie. Ono nie jest tragiczne, jeżeli chodzi o odbiór treści, natomiast warto byłoby się z tym uporać. Robimy to w ten sposób, że otwieramy tutaj w trybie edycji artykułu, klikamy ikonę Source Code, w otwartym oknie zaznaczamy cały kod w postaci źródłowej za pomocą Ctrl A lub Option A na Macu i kopiujemy Ctrl C. Przechodzimy do strony lo1liborg.pl NBSP, czyli No Breaking Space. To jest strona wykonana do dodawania automatycznie twardych spacji po samotnych literach, czyli po spójnikach, po wiszących na końcu pojedynczych literach i wklejamy skopiowany nasz artykuł w postaci HTML-owej, jak widać, i przesyłamy. Kopiujemy do schowka wynikowy tekst, wracamy do edycji aktualności i Ctrl V nadpisujemy to, co mieliśmy. Zapisujemy OK. Na pierwszy rzut oka nie zobaczymy tutaj specjalnie różnic, dopóki nie włączymy i wyłączymy jeszcze raz opcji Show Invisible Characters. Widzimy teraz takie szare elementy. Są to twarde spacje. One są na stronie widoczne jako zwykła spacja. Dla użytkownika one są transparentne, jeżeli chodzi o formę, natomiast dla systemów, dla komputera, dla przeglądarek taka twarda spacja mówi mniej więcej tyle, że te dwa słowa tworzą jeden blok. To właściwie jest jedno słowo. Twarda spacja jest znakiem niepodzielnym i z punktu widzenia zasad składu, łamania i dzielenia wyrazów, takie słowo zachowuje się po prostu jak jedno. Wtedy nie mamy problemu z tym, że Z będzie wisiało na końcu wersu, ponieważ ono, będąc częścią kolejnego wyrazu, przejdzie w najlepszym razie do kolejnego wersu. I może być taki przykład, taka Sytuacja, że ten skrypt nie doda oczywiście nam we wszystkich miejscach, tam gdzie chcielibyśmy mieć te twarde spacje, na przykład zobaczcie tutaj 20 kg, czyli przed jednostką nie dodał tej informacji, natomiast nie chcielibyśmy, aby 20 wylądowało na końcu wersu, a kilogramów na początku następnego. Dlatego w takich przypadkach ręcznie możemy za pomocą tego przycisku Non-Breaking Space, który, jak pamiętacie, służy nam też do ustawiania sztywnych odległości między zdjęciami, możemy je wykorzystać jako po prostu twarde spacje niepodzielne w tekście. Generalnie one do tego służą, natomiast ta druga funkcja odległości pomiędzy zdjęciami jest jakby drugą taką, którą można stosować jako stałą wielkość, ponieważ twarde spacje z reguły mają tę szerokość stałą. Można je traktować jako pewnego rodzaju odstęp. Oczywiście kerning i tak może być tam zmieniany, ale powiedzmy jest bardziej przewidywalna niż zwykła spacja. Tak utworzony tekst już z wszystkimi twardymi spacjami zapisujemy. Warto to robić na samym końcu, czyli po wyedytowaniu SEO i wszystkich innych rzeczy związanych z wrzucaniem zdjęć, z ich podpisywaniem, dlatego że potem podczas edycji takiego materiału zdarza się, że te spacje potrafią zmieniać się z powrotem na zwykłe i ponownie musimy albo przeglądać cały tekst, albo jeszcze raz go konwertować poprzez ten konwerter tekstu zewnętrzny. No nie jest to wygodne, więc to zostawiamy sobie jako ostatni krok, czyli ostatnim krokiem było oczyszczenie tekstu z wiszących spójników. Zapisujemy ten materiał. Polecam sobie wyrobić taki nawyk, żeby nie utracić treści przed opublikowaniem. Wy jeszcze tego nie róbcie, my te teksty będziemy sprawdzać po Was, ale teraz na tym etapie warto byłoby sobie podglądać ten materiał, sprawdzić, czy URL jest wystarczająco krótki. To, co pojawia się tutaj po znaku pytajnika active, oznacza tylko tyle, że ten wpis, mimo że nie jest aktywny, my go podglądamy i w wersji docelowej artykułu ten URL będzie wyglądał tak. Więc zależy nam na tym, żeby ten URL był tutaj w miarę krótki. W tytule, który skopiowaliśmy oczywiście z artykułu głównego, no one nie są zwykle idealne, tak jak mówiłem, i tutaj przydałoby się użyć jakiejś frazy kluczowej, czy też może nazwy producenta. Jest dosyć abstrakcyjny ten tytuł, ale na tym etapie zostawiajcie je, my ewentualnie będziemy zajmować się później SEO, udoskonalać te teksty, gdy będzie, a będzie taka potrzeba.
W tekście, tak jak mówię, SEO podstawowe, czyli to, co ma zwracać naszą uwagę, to, co ma być głównymi frazami, zdjęcia z podpisami. Możemy sobie sprawdzić w kodzie, jak to wygląda. Tutaj jest coś takiego jak ALT, o którym mówiliśmy, i ten kod, który podawaliśmy przy wrzucaniu zdjęcia, służy temu, aby z automatu można było te zdjęcia indeksować w wyszukiwarce grafiki Google oraz w innych miejscach, gdzie te teksty są potrzebne. Na przykład w przypadku, gdybyśmy mieli słabe łącze, te zdjęcia by się nie wczytały, to tutaj w tym miejscu po lewej u góry wyświetliłaby się nazwa tego zdjęcia. No ale oczywiście, gdy zdjęcie się załaduje, potrzebujemy tekst wprost czytelny dla użytkownika, który niekoniecznie będzie akurat tak ładnie połączony z sekcją, której dotyczy. Tutaj może być zupełnie inny podpis. Wszystko zależy od materiału. Na końcu pamiętamy o dodanym dopisku, który będzie odnośnikiem do materiału. Galerię mieliśmy utworzoną wcześniej. Tu wszystko bardzo ładnie wygląda. Przechodzimy jeszcze raz do SEO, które nie jest widoczne. Sprawdzamy, czy wszystko jest ustawione. W zaawansowanych i dokumentach wiemy, że wyświetla nam się logo, więc wiemy, że jest tutaj podłączona firma. Wybrane mamy wszystkie tagi i kategorie i właściwie na tym etapie mamy gotowy wpis. Możecie mi go odnotować na FTP jako wykonany, ewentualnie przesłać mailem informację, że taki wpis zrobiliście, ja go będę sprawdzał. I aktywuję po wszystkim. Do takiego wpisu możemy wtedy przejść, w zależności od tego, jaka tutaj była godzina. W międzyczasie oczywiście koleżanki i koledzy wrzucili dużo innych wpisów, więc ten wpis znajduje się już nie na pierwszym miejscu, jak widać, tylko troszeczkę dalej. Ale jest. To tyle. Pozdrawiam.